Siema, siemaneczko! A dzisiaj jesteśmy w grze Age of History 2 i spróbujemy dzisiaj zmienić losy Polski. Czy jednak nam się to uda? Zachęcam do oglądania, to skipujemy kilka to, co nie? Punkty technologii. Na pewno damy sobie 5 do przyrostu populacji. Wpływy z podatków. Przyrost ekonomiczny oczywiście. Musimy stworzyć gigantyczne imperium. Zarządzanie, wpływy z produkcji, utrzymanie wojska. To najbardziej nas interesuje. Badania. Koszt kolonizacji na razie potrzeby nie będzie. 107 które możemy dodać do przyrostu populacji, ekonomia. I jeszcze damy do utrzymania wojska. Okej. A więc kogo chcielibyśmy pierwszego zaatakować? Myślę, że Litwę. Lecz jednak musimy się na to uzbroić. Niemcy. No to co? Zaczynamy inwazję na Litwę. Wypowiadamy ci wojnę, Litwo. 2000 wojska ponad leci tutaj. Tutaj niech poleci 1600. I podbijamy nasze pierwsze tereny. Litwa stawia nam jakiś opór z tego, co widzę. Nie przewidziałem takiego scenariusza. Podbijmy ich stolicę. Okej. Stolica podbita. No to już mamy wygraną. No to podbiliśmy nasze pierwsze państwo. Jestem zadowolony. Rozmowy pokojowe. No i co, ile mamy? 23 gwiazdeczki jeszcze.
Takie na telefonie są bugi, że się trzęsie cała kamera, ale nieważne. Wysłać żądania, oczywiście. No i przejęliśmy Litwę. Zniewagody Niemcy. Relacje dyplomatyczne zostały zawieszone. Okej. Zapiszmy sobie naszą grę. Mozambik, poprawianie relacji. Mozambik. Gdzie znajduje się Mozambik? Mozambik, Mozambik, Mozambik. Nie mam pojęcia. Okej, Dania. Poprawianie relacji. Jakie mamy najlepsze relacje? Z Niemcami takie sobie. Najlepsze mamy z Czechami, z tego co widzę, i z Ukrainą oraz z Francją mamy też dobre relacje. Więc może poprawmy sobie relacje z naszymi Czechami. Z naszymi braćmi sąsiednimi. I z Węgrami. Okej. No to teraz czas asymilować nasze prowincje, żeby nie było żadnych... Okej, wszystkie prowincje zasymilowane i możemy już się szykować na kolejny podbój następnego kraju, Łotwy. Łotwa z nas zbytnio nie lubi. Ale żeby tutaj zrekrutować, musimy zrobić jakieś festiwale czy coś. Żeby ludzie byli bardziej szczęśliwi <laughs> naszym podbojem. <laughs> Obóz zaopatrzeniowy, utrzymanie wojska minus 20%, więc to nam się na pewno przyda. Wybudujmy sobie jakieś wieżyczki tutaj, żeby mieć podgląd na ich wojsko. Tu już mamy podgląd i jeszcze tutaj wieża obserwacyjna. W Warszawie możemy zbudować jakiś warsztat czy coś. Czy Niemcy nas zaatakują? No w sumie mogą nas zaatakować niebawem, bo mamy już u nich minus... A. Relacje dyplomatyczne przecież zostały zawieszone, więc nie możemy poprawić z nimi relacji. Żeby stworzyć Królestwo Polskie, potrzebujemy podbić kilka terenów Ukrainy. No to się zrobi. Międzymorze raczej na ten moment nie zrobimy. Populacja o 200 tysięcy wskoczyła nam na plus. I myślę, że trzeba podnieść podatki, no bo rząd musi się z czegoś utrzymywać, co nie? Professional gamer. Ok, dajmy sobie badania na 2%, wojsko 21% z utrzymania. Tu możemy dać na 18. I teraz mamy plus 5000. Francja, polepszymy z wami relacje.
No to wojna! <laughs> Wypowiedz wojnę, okej. Idziemy w nich całą parą. Czemu by nie? Tutaj przeniesiemy sobie połowę jednostek. No i lecimy. Nie będzie to jakaś ciężka. Okej, mamy naszego nowego przyjaciela Słowacja. Czechy też są już naszymi przyjaciółmi. A więc myślę, że widzimy się w następnym odcinku. To dziś na tyle. Siema!